Dobra, nowa ekipka. Eee, skanik tu mam, co nie bardzo. Dobra, będziemy do O dwa. Alano, strzela niby rakietki. Czy to tylko Alano jest poważnie? Jak nic, Alano mnie zabije. Patrzcie to. Jabłko. Czy jabłko sprzątnął Alana? Nie. Alano, jabłko. Pan policjant. W porządku pilnuje. Tu, tu, tu. Czy jabłko dalej tu żyje? Tu, tu, tu. Green. Green. Green, Alano. Tu, tu, tu. Green, Alano, dobra. Wszyscy żyją. P. Green. A wszyscy wyszli. Nara i jabłko. Gdzie?
Dobra, self, self to nie był, bo widziałem na kamerach, jak biegał.
E, w adminie. Na adminie, a zostawiałem na adminie pana policjanta panem Prokopem.
Nie, ja pobiegłem... Ja... No tak, jak pobiegłem do elektryka.
Po co?
No, też.
Tak, widziałem policjanta i Aragorna w elektryku przed chwilą.
Yy, tak, zielo zielony też był, więc zielony nie mógł, nie mógł zabić.
Ja, ja poszedłem od prawej strony do elektryka, więc ja jestem czysty, byłem w... zawsze z kimś byłem. Generalnie jakaś czwórka ludzi.
Kto to mówi? Kto to mówi? Kto to mówi?
Green, green.
W ogóle biały, ty do admina z której strony przyszedłeś?
Z góry przyszedł.
Z góry, okej.
Dobra.
Nie biegłeś też na dół? Paker.
Bo przed chwilą go mijałem przy komunikacji, dlatego się pytam.
A ty jabłko gdzie skończyłeś?
Ja do elektryka właśnie wszedłem.
Właśnie mi się też wydawało, że Paker poszedł w dół.
Gdzie skończyłeś jabłko raz jeszcze?
W elektryku skończyłem, właśnie
Ty.
No.
wszedłem.
Jakaś szmula do mnie zadzwoniła, kurwa, mówi, że chce się poznać, ty pojebało ją. No, co, jakieś pytanie do mnie było.
Mm. No bo ja mówię, bo ty poszedłeś, ty poszedłeś po dół.
<laughs> Taka prawda, no.
Bo ty, wyszedł, ty wyszedłeś z admina i poszedłeś na dół, co nie? A mówisz, że
Poszedłem, przyszedłem całą prawą stronę, przyszedłem prawą całą stronę, no.
A.
Co?
A jak do admina przyszedłeś?
Dobra.
Z góry czy z dołu?
Z góry, od y, weaponsów. W weaponsach miałem pana kebaba.
No, Ogólnie Był w elektryku, nie?
A czy Alano to ogólnie dosyć świeży kill.
A mogę wiedzieć kto?
Byłem
No, ja wychodziłem z elektryku, Aragon był i Green.
Aha.
Tak.
A kiedy byłeś
Tak, a ja właśnie wszedłem do elektryka.
My byliśmy najdłużej, dosłownie przed, przed chwilą.
Ej, dobra, to w takim razie policjant i Prokop, kto z was ostatni został w adminie?
Ty zostałeś w adminie.
Ty zostałeś.
Ja zostałem?
No, ja wyszedłem i zostałeś tam.
Ja już od razu za Prokopem.
A, no dobra, to nieważne. <laughs>
A ty G, gdzie, a ty gdzie, G?
Ja, na, ja naprawiłem w ogóle światło, nie? Więc dlatego się zastanawiałem, jak wy byliście w elektryku, nie? To mnie zastanawiało trochę.
No ja przyszedłem od prawej, byłem właśnie...
I teraz są na kamerach, nie?
Byłem właśnie z Greenem i z Alano i myślałem, że Alano umarł bardziej na Shieldsach.
A ktoś był po lewej stronie w ogóle? Bo tak szczerze nikogo nie widziałem po drodze.
Gdzie?
Nie.
Aha. Dobra.
O dziewięć sekund, co robimy?
Nie no, skip, skip.
Skip, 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 spokojnie.
Na G, na, na G, na G, na G, na G.
No.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> O, suki.
Nie no, mówię, Alano, Alano świeży, świeży kill dosyć.
Dobra. I dzida od strzału.
W makowce. Ale to nie ja, to jest szczerze.
Biedny Alano sobie umarł. Niestety. Mm, Medbay, dobra, Medbay. Um, no, jest serio nikt nie ma skana. Ech, no nic, jabłko i różowy tu byli. Jeszcze zeskanuję. Mogę, dobra. Idziemy, aha. O, to ciekawe, że tu się ktoś już jest na kamerach. Kto jest na kamerach taki szybki? Green. Green nie zabił pierwszej osoby. Policjant. Czekaj. To gdzie pobiegli jabłko i ten? Green. Pobiegli do reaktora? Nie, what the fuck? E. Dobra, Green ma dziwny movement. Dobra, never mind. Kebab, jabłko. Green żyje. Kebab, jabłko. Dobra.
Ogólnie to tak, mam podejrzenia na dwie osoby. I ktoś był na panelu w tej rundzie może przez dłuższy czas, czy nie?
Którym?
Na panelu.
Na adminie.
A, co? A, to nie. Ja nie byłem w ogóle na adminie.
E, dobra, chcę usłyszeć drogę Greena całą. Znaczy, no może nie całą, tak gdzieś dwadzieścia, piętnaście, dwadzieścia pięć sekund temu. Jak światło zgasły, o. Gdzie byłeś?
Na kamerach był Aragorn, jak się nie mylę, ze mną?
Mhm.
Tak.
Tak, byliśmy na kamerach i światła zgasły yy, i zszedłem w dół. I aktualnie jestem, paliwko biorę.
I,
Jak było światło zgaszone, tak?
Szedłem w dół, tak.
i przyszedł do mnie, przyszedł do mnie, ale nie,
Dobra, to Green.
I teraz, nie, teraz mijałem się z...
przyszedł, przyszedł do mnie, przyszedł do mnie Aragon, Prokop i ktoś jeszcze do
Ale słuchaj
A,
elektryka, ja naprawiałem światło.
tego, słuchaj tego, jak było...
ale ty, Green, przecież potem byłeś na nawigacji.
Ale słuchaj tego teraz. Jak on mówi, że on był na dole, to jak zgasło, jak zapaliło się światło, on wybiegł właśnie z medbaya, a kill jest w medbayu.
Tak.
No, no to.
Ale mi się wydaje, że Green i z jabłkiem ogólnie pobiegli na górę, właśnie się zdziwiłem.
Taki ród.
A oni teraz zaczęli chyba razem
Nie, ja
Ja czy...
chodzić, nie?
biegłem z kebabem.
A czy... Yy...
A nie, no kebab jabłko był, no kebab.
Tak, kebab jabłko, no tak. A mówię, Green właśnie taki dziwny movement, że pobiegł na, na, na górę wtedy.
Bo oni...
Ej, bez kitu on wygląda jak jabłko, teraz widzę.
Oni mają... No.
<laughs>
Um,
To w końcu kto kurwa, bo teraz jestem jabłko, kurwa, green i chuj.
<laughs> Bez kitu, no. <laughs>
znaczy, znaczy jest nas siedmiu, możemy skipnąć jeszcze, tak, bo...
A teraz... Mi to jest obojętne, to jak chcesz,
Dziękujemy, dziękujemy, nie? Ale...
Ale duży, duży sos, duży sos na greena.
chodzić, ale... Ale byłem...
I na jabłko, czy na kogo jeszcze?
Na...
Green, e, policjant i...
Według mnie na Greena.
Ja?
Nie. No tak, bo ty siedziałeś.
Nie, policjant, widziałem jak, widziałem jak schodził na dół, właśnie widziałem policjanta, widziałem jak schodził na dół, a Greena właśnie nie widziałem.
No powiedziałeś że spokojnie. Na Greena na razie, na Greena na razie.
No i znów ktoś na mnie, nie, no.
Właśnie. To na moje to może ktoś chodzić ze mną, albo ja będę chodził z kimś.
No to jest G, to jest G na mnie. <laughs>
Ja cały czas siedziałem, potem
Ewentualnie to też może być self-report.
No nie siedziałeś.
zrobiłem kurwa... Siedziałem przecież jeszcze jeszcze Aragon kurwa przyszedł i tylko zdążyłem wyjść.
Też może być self-report. A, o Jezus. Dobra, swipe karty. Ech, dobra, swipe karty, a nie, światła gasną. Zabijanie. Może ktoś tu był. Boję się, boję się, boję się, boję się, boję się, boję się, boję się. Nara! Elektryk, jedna osoba. Policjant. Policjant. Gdzie?
O kurwa. O kurwa, ale to sprytnie ktoś zrobił.
A gdzie jest ciało?
Skurwysynek. Yy, ciało jest. <laughs> Ale, ale to odjebał ktoś perfekcyjnie. Yy, ciało jest w pozycji, dajcie mi najpierw, a nie kurwa, ja jestem od zadania.
Ja mijałem się... Aragorn, mijałem się z policjantem e, przy storage'u, tak.
Ja wszedłem do admina, a Aragon wychodził teraz z admina.
Tak, tak, tak.
Dobrze, yy, ten czarny P.
Ja przybiegłem z nawigacji do światła, zapaliłem i wróciłem. Do, jestem przy komunikacji.
Tak, tak, był tam właśnie biegłem do elektryka.
A dobra, gdzie jest frak?
Jest jabłko.
Ja jestem w elektryku, widziałem tam P.
Green.
Ja jestem aktualnie w O dwa.
A całą drogę jabłko chcę wiedzieć.
Tak, najpierw pobiegłem do Medbaya odebrać probówkę, tam policjant z G wybiegali na lewo, ja wybiegłem na prawo, pobiegłem do komsów, zrobiłem przełącznik i pobiegłem do elektryka, tam był P, który naprawił światło.
Jesteś, jesteś pewny, że policjant, jesteś pewny, że policjant wybiegał na lewo?
Tak.
Tak, razem z G biegli.
Na, ale to było na samym początku rundy. Na samym początku rundy.
Tak, to na samym początku rundy było.
Byliśmy- Byliśmy najpierw w Medbayu, byliśmy we trójkę.
No dobrze, dobrze, a to jest bardzo, a to jest bardzo świeży kill, bo ciało jest, ciało jest, w, e, ciało jest w reaktorze, jak zgasło światło, ja się bawiłem w Skrillexa, później robiłem cyferki i znalazłem ciało y, w reaktorze, więc skoro tam policjant tylko poszedłeś, no to wydaje mi
A, no to, no to ja jestem teraz w adminie.
Ale poczekaj, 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 poczekaj.
się, że
Mi się... Warto zauważyć, kto ginie cały czas. Zginął pierwsza osoba, która zreportowała, czyli Fucker, potem zginął G, który też zreportował ciało. Nie ma, nie wiem, czy policjant, tak szczerze. Pamiętajcie, że mamy cały czas Sa Sa Sasana Greena za tamtą rundę.
Ja chcę tylko powiedzieć, że
Po lewej stronie mnie w ogóle nie było.
Ja mogę powiedzieć mój, mój, mój run z tej gry. No to ja najpierw poszedłem, tak prawda, z Jabłko i z G do Medbaya, odebrałem w sensie fiolki włożyłem, żeby się robiły.
No ja was widziałem, jak wchodzicie do Medbaya, no.
No, żeby się, robi, żeby się robiły fiolki, poszedłem, zrobiłem tylko paliwo, akurat zalałem, bo miałem wcześniej napełniłem w poprzedniej rundzie już zbiornik na paliwo.
A na którym y, na zbiorniku zalałeś paliwo?
Na górnym.
No dobrze. No i
No i pobiegłem, i, pobie i teraz biegłem, teraz biegłem, w sensie znowu pobiegłem do storage'a, zalałem paliwo i biegłem do admina.
Trzeba głosować.
dla mnie to jest makowiec, jak się masz.
O, ty
No i wywaliło mnie.
Nie, kto to mówi, że to ja?
Ja.
To wywaliło. O, kurwa.
Mnie. Nie wywaliło.
To się dowiemy od razu.
Chyba.
To
Ale nie było światła, ja nie widziałem tego, tego
Nie no, było
To git, git,
ciała.
światło, było światło chyba.
git. Czyli Green był dobrze podejrzewany.
Ale od razu wiedziałem, że tam makowiec z rodzyną jest.
No dobrze, Green, no.
Nie no, czekajcie, tam musi być mądre.
Ej, ty Green zabiłeś w tym, w Medbayu, nie?
O, policjant, sprawa u prokuratora będzie.
Proszę? Proszę?
Green, ty w Medbayu zabiłeś, nie?
Tak, tak.
No, to czułem.
Ja zabijałem tylko przestępców, więc się jestem dumny.
No, startuję.
No.
Dobra, git, git, git.
Taski są, taski są spoko, no.
No.
Pakowiec z rodzyną.
O, jeszcze zniewaga.
<laughs>
<laughs>
I tu by się przydała jedna...
O nie, drugi raz.
Oj, dwie rundy z rzędu crewmate. Dobra, idziemy tutaj z panem G. Uuu, pan G się skanuje, no to elegancja Francja. Pan G się skanuje. No to ja tu zostaję. Zwróciłem uwagi, ale teraz jakoś powinien zejść. Dobra. Nara. G full clear, on by tak, no nie jakby nie fejkował tego. Kebab. Eee, kurczę, swipe karty mam jeszcze. No nie, gdzie on pobiegł? Gdzie on pobiegł? Nie. Gdzie jest G? Kurw. O nie.
Czarny, biały, czerwony. Nie. Gdzie jest G do chuja? Gdzieś G zgubiłem, Boże. Alano. Dobre miejsce, żeby mnie ciachnąć.
Mamy jednego zabójcę.
Uuu. Świeżego, świeży kill.
Jest to pan Fucker.
Ale że ty się nie dałeś nabrać od...
Węcik nie wyszedł. Niestety nie wyszedł Węcik.
To nie wyszło?
Jedno ciało jest... Kogo ja zreportowałem?
P.
Tak.
P, A. No to jedno ciało jest w reaktorze, a drugie jest w security.
A gdzie Węcik? Skąd powiedz?
Z reaktora skoczyłeś do tego, do yy, górnego reaktora.
Alano full clear.
Eee, jak... Ale nawet w reaktorze nie byłem, to jest raz, byłem w kamerkach.
I jeszcze, po pierwsze, jak wybiegłeś z tego, z tam gdzie się Comet Baya przechodzi, pobiegłeś do góry, żeby nikt cię kurwa akurat nie zauważył. A akurat zobaczyłem twoje spodenki.
Nie, chciałem ciebie wtedy zbejtować na kabelki, kurwa głąbie jebany, to jest raz.
Mhm. Mhm. Tylko że mnie nie widziałeś, nie mogłeś mnie widzieć, bo ja cię prawie lekko widziałem, to jak mogłeś mnie zbejtować, stary?
Dwa. Co ty mówisz? Jak ja chyba widziałem, jak ja przy, y, przyszedłem, to praktycznie się spotkaliśmy przy wejściu przy medbayu.
Mhm. Tak, tak, tak.
Trzy.
E, chciałem powiedzieć, że widziałem Wenta z reaktora do górnego engine'a.
Tak? A, no to...
To, to na kogo, na kogo?
Na adminie.
Po, po...
Na fuckera.
G.
A fucker też mi śmierdzi strasznie.
Co? Gdzie widziałeś?
Bo on w adminie stał, ja robiłem kurwa kartę, a on w ogóle jej nie... Tylko podszedł i poszedł w chuj.
E... Arganor... Y... A, no nie, dobra, nieważne, na razie.
O co chodzi?
No dobra, to powodzenia, no.
Nie, nie, G jest, G też jest full clearem. Ogólnie tam były dwa ciała, czy jedno?
No, Arganon był chyba ze mną. Właściwie, wiesz co, wydaje mi się, że jedno było reaktor, drugie było kamerki, nie? Ale chciałem już zreportować, bo fucker mógł mieć cooldown, wiesz? I wolałem.
Mówię, G jest full clearem, Alano nie mógł wtedy zabić, więc Alano też jest czysty.
Alano robił y, weaponsy, bo widziałem.
No Alano nie, Alano był po prawej, był po prawej stronie, więc...
No.
Czyściutki musi być. A ja też nie miałem kiedy zabić.
Sound muted.
Dobra, ojejku. No najwyżej X D, przejechaliśmy się, ale nie, on by tego przecież widziałem, jak się skanował. Alano nie może być killerem. Dobra. No do gierkę wygraliśmy, wywaliło mnie kurczę unlucky strasznie. jeden, dwa, trzy, cztery. Myślałem, że... Czekaj na dziewięć, dziesięć, dobra. Nara. Kamery. Nic się nie dzieje. Kebab. Alan. <laughs> Alano jak bejtuje. Pięknie, pięknie.
A, czyli Alano jest w dolnym silniku, dobra. Kebab tu jest, elektryk. Storage, dwie osoby. Dobra, engine. Hmm. Shieldsy ktoś jest. Trup? O nie. What the fuck? Co? Um. Hmm, kafeteria. Reaktor. Gdzieś widziałem dwie osoby. I'm, I'm not sure. Gdzie? Czekaj, tutaj nikogo zapewne nie ma. Security reactor to był G. Alano. Alano nie, Alano kebab. Po prawej stronie. Kebab policjant. Hmm. Dziwnie to zrobiłem, ale myślę, że dobrze, dobrze wyautowaliśmy jednego impostora, bo gra by się już skończyła.
Dobra.
Biedny, biedny Alano.
A ja wiem, kto jest mordercą.
Ja też chyba.
No, kto?
Kogo obstawiasz?
No daj pierwszy.
Ja obstawiam Aragorn.
A ja ciebie.
A, no to ja mogę powiedzieć czemu. Stałem przy reaktorze Niko, i szedłem na chwilę do kamerowni, nikogo tam nie było. Biegłem na chwilę do, do kamerek.
Dlaczego? <laughs>
Biegłem od razu znowu do reaktora, zrobiłem cyferki i wszedłem do kamerek. Znowu nikogo nie było. Wyszedłem.
A powiedz mi...
Wyszedłem, czekaj, wyszedłem i nagle wybiega stamtąd Aragorn i patrzę, odpalił się ten reaktor. Oks, oks, oksygen w sensie. No i chciałem zobaczyć, ile mam jeszcze sekund, czy zdążę do admina. No i mówię, zdążę, dobra. Pobiegłem do elektryka, patrzę ciało w elektryku, a Aragorn wybiegł z kamerek, a wcześniej tam nie biegł, więc...
Mm, no ja Alano mijałem, no szczerze mi to śmierdzi jak self-report.
Albo
Znaczy powiem tak.
Ale mówię o Aragon.
Yy, ja, ja jedyne co mam na swoją obronę to tylko tyle, że nie mogłem zabić w pierwszej rundzie, bo powiedziałem, że Alano jest full clearem i nie miałem jak zabić, bo byłem praktycznie całą rundę z G i jakbym <laughs> był z impostorem, to bym G zajebał w medbayu. On się skanował przy mnie. Poza tym, poza tym jest jeden impostor, więc możemy po prostu skipnąć.
No to ja Moim zdaniem możemy, bo...
Albo możemy zagłosować. No mówię, on wybiegł z kamer, nie było go tam w kamerkach.
No to ja wiem, ale kurwa mamy zero tasków prawie, nie?
No, no dobra, możesz wybrać wymianę, możesz najpierw mnie, potem jego.
Yy, a poczekaj, gdzie, poczekaj, gdzie było, gdzie było ciało w ogóle?
W elektryku, a nie wchodził do, nie wchodził niebieski do, do kamer, a wybiegł stamtąd, no.
A, w elektryku.
Kto teraz jest w kafeterii?
Mówię serio.
Yy, ja nie jestem? Nie, czekaj.
Kebab chyba, tak? Nie.
Nie, ja chyba jestem.
No dobiegasz do O dwa ktoś, kurwa, no widziałem, ale nie wiem kto.
No nic, no dobra.
No ja dobiegam chyba do weaponsów, jak tak, jak tak patrzę.
No to tak, no to w kafeterii jesteś, kurwa.
No.
No,
No nie no, możemy skip, możemy skipnąć, bo fucker był dobrym strzałem.
no znaczy tam, dobra, no możemy, no możemy.
No ale skąd wiemy też, że był dobrym strzałem?
Bo by gra się już skończyła.
Sam.
Nie skończyła się już gra.
Nie no, gra by się nie skończyła.
Skończyłaby się, bo wystarczyłoby jeszcze jedną osobę zabić.
Bo, no, no tak, no, dlatego się nie skończyła jeszcze.
Tak, runda była dosyć długa.
Sound muted.
Oh my god. Nie, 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 ja nie jestem impostorem. Kurczę, nie wiem, kto jest drugi, kurczę. Zakładam, że policjant jest pepegą i że i chciał zrzucić winę na mnie.
Sound resumed.
Co tam?
Nie możemy skipować na pięciu, no kurwa. Jeśli nie mamy
Nie
No ale...
pewności, że...
rozumiesz, że on był impostorem?
Ale był impostorem.
Ale skąd masz, skąd, skąd masz taką pewność?
No jestem pewny, kurwa, no, no nie, mogę sobie lewe jajo dać.
No dobra, a ja jestem pewny, że, a jestem pewny, że niebieski jest impostorem.
No, no ale ja nie jestem, no co ci mam powiedzieć? No ja ci mogę ruta, po, ruta swojego powiedzieć.
A to czemu się, czemu się śmiejesz? Dobra, to jak biegłeś do kamerek, powiedz mi to.
No, biegłem od dołu, lo, lower engine'em.
Nie biegłeś od dołu. Bo ja stałem na korytarzyku przy dole i później wybiegłeś z kamerek. A nikt nie biegł do tych kamerek.
A ty, a czekaj, biegłeś ze storage'a, tak? Ale gar Argano?
Te.
No to mogło tak być, go minąłem, jak się rozdzieliliśmy.
Ja pierdolę, dobra, przejebiemy to. To skipujemy w takim razie na pięciu.
No mówię ci, jak my, my byliśmy razem w elektryku, to on nagle wybiegł, nie wiem, z prawej. Jak ty pobiegłeś w, w lewo. Więc nie wiem, no, no, no.
Nie wiem, albo ty jesteś drugim, albo trzecim impostorem, bo nie rozumiem tego.
No to kurwa, żebym to wygrał, no co ty gadasz w ogóle ty?
To na, to na, kurwa, to na kogo, bo to jest tak...
No, no nie, no mówię, że to, mówię, że... No na Aragon.
Nie, skip.
Aragorn.
To Skip czy Aragorn?
Skip. Panie Green, jeżeli się pytasz, to znaczy, że mam podejrzenia do ciebie.
Ja mam w chuju, bo ja teraz na awkę staję, nie wiem, o chuj chodzi. <laughs> Sorry, chłopaki.
Sound muted.
Nie wiem, naprawdę nie wiem, kto jest drugim impostorem. To jest duży problem. O, serio, drzwi zamknięte. No ja będę nawet teraz z G, z G biegał. Nie jestem impostorem. G też nie może być. On się skanował przy mnie. O, seriously? Gdzie on biegnie? Przecież reaktor jest. Ja pierniczę, mam tych tasków jeszcze dużo. Najgorsze. Dobra. Siemka. Drugi policjant. O Jezu. Oh, seriously? Tych tasków mam kurwa dużo, to jest też problem. Nie mogę się detektywa za bardzo bawić, bo te taski muszę porobić. O ja pierdzielę.
Gdzie on pobiegł? Dobra, co? A dobra, on pobiegł tak normalnie. Ech, dobra, nikt mnie też raczej nie zabije.
No kurwa.
O, bie biedny Green.
Ale fakt, że ty mi drzwi przed ryjem zamykasz, to musisz być taką kurwą.
Co?
No, no, no byłeś, no nie będę już przecież bronił, bo cię broniłem wcześniej, ale no teraz ewidentnie to wygląda.
Dobra, gdzie ciałko?
To ty mówisz? No, no.
Co jest?
<laughs>
Czy wy naprawdę zagłosowaliście na mnie?
Tak.
Nie. Skipnij, my skipnęliśmy.
Nie no, na policjanta, na policjanta.
My skipnęliśmy.
Na policjanta daliśmy.
Em, nie wiem, co tutaj się stało, naprawdę. Ja nawet nie, nie mogę się wytłumaczyć, na, co, co tu się stało. Em, jakby... X...
S. S, kurwa.
Nie wierzę.
O, kebab, powiem ci, że jestem pod wrażeniem, kurwa.
<laughs> Ja wiedziałem, że cały czas cicho muszę siedzieć, kurwa, nic się nie odzywać, bo cały czas...
Ja nawet nie, nie nawet